Cześć, ja jestem Szobu, a to kolejny materiał w moim wykonaniu. Jakiś czas temu przeglądałem sobie grupę One Piece Polska i natrafiłem na pewien ciekawy post administratorki. Post ten jest z 9 stycznia i jest w nim mowa o tym, że wtedy odbyła się emisja programu Honma Dekka TV, w którym mieliśmy okazję pozwiedzać dom Ody oraz dowiedzieć się paru ciekawych rzeczy. I pomyślałem sobie, że jest to dobry materiał na filmik. W opisie filmiku znajdziecie link do tego postu, żeby nie było, że nie podaję źródła. Okej, lecimy. Według Ody One Piece będzie liczył nieco ponad 100 tomów, więc może być to 110, 120. Jeżeli będzie ich 120, to według moich obliczeń, które są raczej prawidłowe, manga potrwa jeszcze 7 lat, co jest chyba całkiem spoko wynikiem. Początkowo ark Amazon Lily miał zostać wprowadzony później, lecz Oda przyspieszył go ze względu na pójście jego córki do szkoły. Nie chciałby musiała wysłuchiwać nieprzyzwoitych pytań na temat Wyspy Kobiet. Ciekawa sprawa. Dodał, że nie chce, żeby jego dziecko wiedziało, że rysuje takie rzeczy. Chodzi tutaj o Hancock oraz wątki związane z seksualnością. Jednak jego córka lubi postać Hancock tak bardzo, że przyniosła jej figurkę do szpitala. Zapytała wtedy: tato, ty lubisz piersi, prawda? Podsumował to tym, że nie ma już nic do stracenia. Oda wierzy, że Takuya Kimura daje One Piece szansę na bycie bardziej znanym na świecie. Pan Kimura to japoński aktor, który pojawił się również w tym odcinku. Przyrządzał mięso na grillu. Możemy go znać również z filmiku o gościu, który ma obsesję na punkcie One Piece'a. Oda uważa, że One Piece jest bliskie końca. Oda nazwał bar w swoim domu Shinji Shimizu, który jest oryginalnym producentem serii. Oda czyta mangi takie jak Kingdom, JoJo, szanuję, Hunter x Hunter, Dragon Ball i Vagabond. Według słów Ody, jego zdrowie nie jest w najlepszej kondycji. Cierpi na problemy z krążeniem, choruje na cukrzycę, pracuje do późnego rana i nie jest zbyt dużo. Oj Oda, dbaj o siebie. Chociaż bycie mangaką, który rysuje jedną z najpopularniejszych mang na świecie, to ciężki kawał chleba. Oda posiada zaplanowane zakończenie serii, lecz nie wie jeszcze, w jaki sposób połączy je z pozostałą częścią fabuły. Generalnie ja zawsze twierdziłem, że One Piece jest... No, że Oda ma przemyślane to wszystko od początku do końca, ale się lekko nie spodziewałem, że jeszcze nie wie, jak to wszystko połączy.
Bo Oda zawsze jest tak kojarzony z niezwykle przemyślaną fabułą i przemyślanym prowadzeniem serii, dlatego spodziewałem się, że jednak wie, jak to wszystko się połączy, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Mam zaufanie do Ody, wierzę, że mu się to wszystko uda. Tak jak powinno. Kolejny raz zostało zadane pytanie o to, czy One Piece okaże się siłą przyjaźni lub poznawaniem samego siebie. Też mi to przeszło przez myśl, ale Oda zaśmiał się i powiedział, że kategorycznie nie zrobi czegoś takiego. W dzieciństwie nie podobało mu się zakończenie Czarnoksiężnika z krainy Oz, więc postanowił nie kończyć własnej serii w taki sposób, by rozczarować fanów. Jego pracownia jest połączona z jego domem. Posiada 10 asystentów. Kiedy jest skoncentrowany na pracy, musi mieć wokół siebie totalną ciszę. Nie można wtedy z nim rozmawiać. Padło pytanie, czy zamierza przywrócić do życia Ace'a, na co kategorycznie i krótko odpowiedział nie. Z tego się bardzo cieszę, bo nie chciałbym, żeby Ace powrócił do żywych. Moment jego śmierci był tak mocny dla Luffy'ego, że gdyby teraz Ace powrócił, no to myślę, że byłoby to słabe. Oda sypia od 9 do 12 rano, a jego asystenci od 5 do 12 rano. Oda został również zapytany o to, czy jego żona służy jako model dla Nami. Oda odpowiedział, że nie, chociaż jest do niej trochę podobna. Dla przypomnienia, Oda poznał swoją żonę podczas Jump Festy w 2002 roku, kiedy ta odgrywała rolę Nami. Dodał również: wygląda na to, że mangaka zazwyczaj znajduje sobie żonę podobną do kobiecej postaci, którą stworzył. Zarówno Akira Toriyama, jak i Inoue Takehiko, autor Slum Dunk, posiadają taki mini pociąg, jaki znajduje się w domu Ody. Uczestniczący w programie specjalista stwierdził, że nawet jeśli guma może zostać przedłużona poprzez ogrzewanie, to nie jest możliwe, by rozciągnęła się tak bardzo jak Luffy. Dodatkowo słomkowy kapelusz jest w stanie przetrwać góra przez 4 lata. Oda odpowiedział krótko. Tak, tak, rozumiem, jednak to jest magiczny świat. Z czym się trudno nie zgodzić. Oda został zapytany, co zrobiłby, gdyby fanom udało się przewidzieć zakończenie historii. Odpowiedział, że zmieniłby je, mimo że od samego początku wizja zakończenia siedzi mu w głowie. No i okej, to by było na tyle w tym materiale. Bardzo wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.